Wczoraj wstawiłem ten filmik, wiecie, tam zaczynam post i zacząłem ćwiczyć. Pokazałem mojemu synkowi, a mój synek, jak to mój synek: tata, a ile tam ćwiczyłeś, jak kręciłeś ten film? A ja mówię, u minutę, bo to tylko do filmu, synek. On mówi, no widzisz, tata, a ja, ja robię trening godzinę jak u siebie, jak chodzę i dwa razy w tygodniu. Więc postanowiłem, że codziennie będę robił planka i będę patrzył, jak mi idzie, czy raz z utratą wagi i z energią z tłuszczu, która będzie przybywała podczas robienia postu, te moje planki będą dłuższe. No to jedziemy! Plank dzień pierwszy. A, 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 a tak, żyje pan. Minuta. Do zobaczenia jutro. Jeśli jutro nastąpi. No dobrze.